Witam cię, siemanko, po przerwie. Dwa tygodnie urlopu było, wystarczy tego dobrego, ale coś tam trenowane było. Nie tak typowo jak tu u mnie w domowej siłowni, ale było trenowane i co najważniejsze, cały czas zdrowa dieta, zdrowe nawyki żywieniowe, niezaprzepaszczone, wszystko się utrzymywało. Dlatego wracając z urlopu, powiem Wam, że na pewno wróciłem z mniejszą wagą, bo wczoraj w niedzielę, jak rano się ważyłem, masa ciała wyniosła osiemdziesiąt cztery i osiem kilo. Nie powiem Wam, ile było przed urlopem, ale prawdopodobnie było to w granicach osiemdziesiąt sześć osiemdziesiąt siedem kilo. Także myślę, że nawet z dwa kilo wróciło mniej. Mnie, jak przed urlopem opalenizna siadła, to jeszcze lepiej. Sylwetka tak się prezentuje. Coś mi telefon zamula, powiem Wam szczerze. Mam nadzieję, że to wideo dobrze wyjdzie. I jaki teraz jest plan? Aktualnie osiemnasty sierpień. Zrobiłem dzisiaj trening delikatny, dwie serie po piętnaście, w drugiej serii tam dwadzieścia powtórzeń z takimi małymi rozgrzewkowymi, yy, ci-, ciężarami, obciążeniami. Chcę zrobić sobie wstęp, powiedzmy, delikatne uszkodzenie mięśni. Z każdym, powiedzmy, z każdym tygodniem dokładać tego obciążenia, trenować ciężej. Cały czas trening F B W będzie leciał. Myślę, że polecę tym treningiem F B W, y, ze trzy, maksymalnie cztery tygodnie. Zobaczę, jak to wyjdzie i później będę przechodził już na trening split. Wszystko będę na kanale YouTube, y, informował. Zrobię taką też typowo, bo ja mam dużo playlist na kanale, to zrobię też typowo playlistę, jak w tym roku będę robił budowanie okresu masowego. Też będą nagrane całe treningi, będą w tej playliście, moje plany treningowe będą tam, moja metoda treningowa, są inne metody, inne playlisty nagrane, także warto zobaczyć na kanale playlisty. Także będziecie wszystko na bieżąco, po czasie oczywiście tam jakimś informowani, jeżeli, e, będę miał czas do tych nagrywek i oczywiście będę otrzymywał od Was motywację. I co? Jeżeli chcesz Ty zmienić sylwetkę, e, a niebawem coś będzie jeszcze grubszego, konkretnego dla odpowiednich, y, widzów, odbiorców, odpowiednich osób, żeby zmieniać swoją sylwetkę, żeby zmieniać nawyki żywieniowe i robić to na lata, żeby przez lata utrzymywać efekty. Także jeżeli interesuje Cię zdrowy styl życia, zmiana sylwetki, schudnięcie, poprawienie stanu zdrowia, samopoczucia, to zostaw subskrypcję na kanale YouTube. Jeżeli oglądasz na innych mediach społecznościowych, to przejdź na kanał YouTube, nazwa kanału Damian Walczak D W siedem. Na kanale YouTube najwięcej się dzieje. Dziękuję, życzę dużo szczęścia i zdrowia, motywacji. Do następnego, pozdrowionka. Hej.